Hej, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym opowiem Wam o olejach do twarzy, które używałam. Wspomniałam kiedyś w ulubieńcach kosmetycznych właśnie, że są to moi absolutni faworyci. Używałam kilku olejów i trwało to kilka miesięcy. Właściwie zaczęło się od jakoś tak wiosny mniej więcej i trwało właśnie przez kilka miesięcy. Trochę tematu, że tak powiem, liznęłam. Byłam na początku sceptycznie nastawiona ze względu na to, że no oleje kojarzyły mi się z czymś tłustym. Ja mam skórę mieszaną, więc bałam się, że ją jeszcze bardziej przetłuszczę, ale nic bardziej mylnego, tak się nie dzieje. Oleje nie mają na celu tego, żeby nasza skóra gorzej wyglądała, tylko wręcz przeciwnie. I mamy jakby podział na oleje rafinowane i nierafinowane. I te nierafinowane to są tłoczone na zimno, a rafinowane to są tłoczone na ciepło. I teraz różnica pomiędzy nimi polega na tym, że te nierafinowane są jak gdyby bogatsze w te wszystkie takie cenne właściwości, ponieważ no, temperatura jakby tego nie zabija, nie oczyszcza na tyle tego oleju. Natomiast rafinowane, pomimo że mają właśnie są mniej podatne na jakieś alergie, no bo mają mniej tych takich jakichś osadów i tak dalej, no to są troszeczkę słabsze w działaniu i po prostu są mniej cenne. Tak naprawdę zabijamy jakieś tam różne cenne właściwości, które taki olej będzie miał, więc polecam Wam serdecznie właśnie zwrócić uwagę na to, jaki olej kupujemy, czy on jest właśnie rafinowany, czy nierafinowany i zwróćcie też proszę uwagę na to, z jakiego źródła kupujecie taki olej, ponieważ jest bardzo dużo takich pseudo jakichś stronek, które oferują no kiepskiej jakości oleje. Naprawdę nie warto kupować, nie warto po prostu na czymś oszczędzać czasami. Ja nie mówię, że mamy kupować takie, które naprawdę kosztują jakieś krocie, ale po prostu poddajmy się, zaufajmy na przykład stronom, które są dziś polecane, gdzie na przykład, ja Wam pokażę też, z jakich ja stron akurat mam oleje, bo warto jest po prostu mieć ten olej takiej czystej, fajnej postaci, taki, który będzie dla nas dobroczynny, a nie odwrotnie, a nie przysporzy jakichś tam kłopotów. I też na rynku na przykład drogeryjnym bardzo często są oleje, które się nazywają olejami, ale nie są stricte jakimś tam jednym olejem, na przykład z pestek malin, tylko mają różne oleje w sobie, czyli jest to olejek, którym składa się z kilku olejków. I to tak zależy tak naprawdę od nas, jakiego my oleju szukamy, bo jeśli szukamy właśnie takiego, który jest połączeniem kilku, bo na przykład wiemy, że taki, taki, taki dobrze na nas działa, no to okej, ale jeśli chcemy mieć taki stricte właśnie jeden olej, no to zwróćmy uwagę na to, żeby to było 100% tego, a nie innego olejku, żeby tam nie było nic dodatkowego, bo to zupełnie nam jest niepotrzebne. Uwierzcie mi, że sam olej możemy w ogóle sobie sami zmieszać, zrobić jakieś proporcje i to też chyba uważam jest lepszym rozwiązaniem, bo wtedy wiemy, co mieszamy z czym i tak dalej. Także tak drogą wstępu. Tak jak wspomniałam, pokażę Wam właśnie oleje, które ja używałam i ja mam tutaj właśnie w czymś takim, tak żeby Wam tutaj zaprezentować, mam aktualnie 5 olejków, właściwie w większości to już mi się troszeczkę kończy.
Ale jaka była w ogóle moja historia z tymi olejami? Ja dostałam je od koleżanki, która też prowadzi swój sklep, to wszystko będziecie mieli tam w opisie, jakieś tam linki, do których będziecie mogli przejść. I ja dostałam właśnie dwa oleje od koleżanki, tak po prostu, gdzieś tam trafiły mi się i tak dalej. No i ja na początku tak bardzo, bo tak jak wspomniałam, sceptycznie podchodziłam do tego tematu, ale w momencie, kiedy po prostu miałam już taką ochotę i miałam taką właściwie potrzebę, bo miałam skórę bardzo taką wrażliwą, stwierdziłam, ok, no spróbuję. Ważna rzecz jest taka przy stosowaniu olejów, żebyście nakładali je na mokro, czyli jakby bazą do tego, żeby ten olej mógł przedostać się do naszej skóry, do wnętrza naszej skóry jest woda. I możemy zrobić to w ten sposób, że na przykład płatek kosmetyczny zwilżymy i później nakładamy właśnie olej. Możemy to zrobić w ten sposób i to jest bardzo popularny i polecany sposób również przeze mnie, jest to woda termalna. I wodą termalną, kiedy spsikamy sobie buzię, wtedy automatycznie wystarczy nam 2-3 krople, musicie wyczuć po prostu, ile wasza skóra przyjmie tego oleju. Wklepujemy sobie w twarz ten olej i w żaden inny sposób nie róbcie tego, nie róbcie tego bez wody. Ja mówię o tych takich 100% właśnie olejach, ponieważ wtedy możemy sobie wręcz przesuszyć skórę, aniżeli nawilżyć. Także gra jest niewarta świeczki i to jest taka trochę bezsensowna, że tak powiem, robota. Nie o to nam tutaj chodzi. Pierwszym olejem, który właśnie znalazł się w moim posiadaniu, był olej z pestek malin i on jest, jak widzicie, w takiej szklanej buteleczce z ciemnego szkła, z pipetką, którą możemy właśnie aplikować sobie, zakrapiać sobie tak jakby ilość, którą potrzebujemy. I to jest też ważne, żeby właśnie te opakowania były w ciemnych buteleczkach, znaczy te oleje były w ciemnych buteleczkach, ponieważ właśnie dzięki temu nie przedostaje nam się, jakby nie jest narażony ten olej na działanie promieni słonecznych. Także to jest bardzo ważne, żeby te opakowania były właśnie ciemnego koloru, ciemna butelka. I ten olej ma właściwości przede wszystkim antyoksydacyjne, czyli on walczy z wolnymi rodnikami, a co tak naprawdę za tym idzie? Przeciwdziała starzeniu się skóry. Ma bardzo dużo witaminy E w swoim składzie i właśnie jest bardzo naturalnym takim jakby filtrem przeciwsłonecznym, ponieważ udowodniono w ogóle, bardzo dużo było badań przeprowadzonych właśnie na tym olejku, że on ma nawet faktor 50, słuchajcie, i on chroni naszą skórę przed promieniami UVA i UVB. Niestety to nie jest jakby udowodnione, ile jest tej ochrony, czy to faktycznie jest 50 faktor. Natomiast no, daje się mu najwyższą jakby ochronę przeciwsłoneczną, także to jest naprawdę bardzo dobra sprawa, bo wszystkie faktory, które używamy, jakieś tam filtry przeciwsłoneczne, są chemiczne, a to jest naturalny, czyli Same po prostu dobro. Natomiast też nie jest polecane używanie tego olejku tak jakby bezpośrednio na słońce, bez żadnego dodatkowego zabezpieczenia, ponieważ on jakby jest zbyt słaby, więc polecany jest na przykład jako dodatek do kremu, który można sobie właśnie zaaplikować do kremu i wtedy mamy jakąś tam dodatkową ochronę, a takie wystawianie się bezpośrednio na słońce i to jako ochrona to tak niekoniecznie. Z tego co właśnie dowiadywałam się, to tak niekoniecznie jest to polecane jako taki samodzielny produkt do ochrony przed promieniami słonecznymi, ale jako dodatek właśnie na przykład do kremów, czy na przykład do twarzy, czy do ciała, jak najbardziej. Także ten olejek to był właśnie pierwszy, który u mnie się znalazł i powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze mi się sprawdził i co do właśnie tego opalania, no to mogę potwierdzić, że ja się opalałam mimo wszystko i też miałam zaczerwienienia, także on mi tutaj w zupełności na wakacjach nie poradził sobie samodzielnie, ale bardzo dobrze się sprawdzał i bardzo dobrze nawilżał skórę, także bardzo fajny. Zapach ma taki bardzo delikatny, to są pestki malin, także nie mylcie z malinką, zawsze to jest tak, że to nie będzie tak pachniało jak dany owoc, także te pesteczki, to jest taki bardzo delikatny, przyjemny zapach, mi odpowiadał osobiście, nie był taki zbyt tłusty i tak jak tu jest napisane, jest do każdego typu skóry, więc może używać go nawet osoba, która ma tłustą skórę czy bardzo suchą. Polecam serdecznie, bo ten olejek naprawdę był bardzo dobry. Kolejnym olejkiem, jaki używałam i właściwie go używałam na noc, był to olejek z pestek śliwki. I słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, że malinka nie pachniała malinką, bo była to pesteczka, tak tutaj, słuchajcie, jest naprawdę duże zaskoczenie, ponieważ no, pachnie on pestką śliwki, a te pestki właśnie, czy na przykład czereśni, czy śliwki, czy tam morelki, one są takim ala marcepankiem, więc pachnie to przecudownie, pachnie to naprawdę przepięknie i ponieważ właśnie jest to nierafinowany olej, to naprawdę no jest obłędny zapach, migdałowy, taki marcepanowy, rewelacyjny. Jest to olej, który jest polecany osobom, które mają skórę przede wszystkim dojrzałą, suchą, ale tak jak mówię, ja go używałam również mając skórę mieszaną i on dobrze się też u mnie sprawdził. Ten olej jest pozyskiwany właśnie z pestki śliwki, która nazywa się Prunus domestica. I jakby tłumacząc to na polskie, jest to nic innego jak nasza po prostu śliwka węgierka. Wyczytałam, że niby właśnie wywodzi się ta śliwka węgierka z Azji, no a w tej chwili jest już w Europie. Także to był też taki dla mnie dodatkowy news, którego się dowiedziałam. Natomiast właśnie też ważną rzeczą jest to, że ten olej jest bogaty właśnie w witaminę E. Ja tak jak mówiłam, to jest witamina, która jest antyoksydantem i działa przeciwstarzeniowo. Ja bym polecała ten olej osobom, które mają właśnie skórę bardzo suchą, taką dojrzałą, zmęczoną, ale też nie jest powiedziane, że nie sprawdzi się Wam w momencie, kiedy macie skórę na przykład mieszaną, tak jak ja, bo ja byłam z niego zadowolona, ale te kwasy właśnie omega 6 i 9, one mogą też powodować to, że Może nie to, że on będzie Was zapychać, ale przez to, że dość ta konsystencja jest taka gęsta i dość taka treściwa, może się okazać, że dla niektórych osób po prostu będzie zbyt gęsta i zbyt dużo będzie tych składników, które no nie są Wam potrzebne, więc po co w sumie je przyjmować, ale to musicie wyczuć. To tak samo jest z różnymi tam innymi produktami do twarzy, to po prostu musicie wypróbować na sobie. Ja byłam z niego osobiście bardzo zadowolona i ten zapach, słuchajcie, to jest po prostu bajka, więc też bardzo polecam, bo też bardzo dobrze mi się sprawdził. Kolejny olej to będzie olej z pestek opuncji figowej. Nie wiem, czy kojarzycie takie właśnie rośliny kaktusowate, one mają taką właśnie opuncję, to jest taki owoc, który można również zjeść i ten owoc ma takie malutkie pesteczki. I żeby powstało litr właśnie tego oleju, trzeba tak jakby tłoczyć milion tych pesteczek właśnie tej opuncji. Jako że to jest w ogóle mało popularny, no może nie to, że mało popularny, ale po prostu to nie jest jakiś taki na porządku dziennym owoc, tylko trochę jednak trzeba poczekać, aby on urósł, aby w ogóle go gdzieś tam znaleźć, a najczęściej właśnie jest pozyskiwany z plantacji w Maroko. No to trochę tego czasu musi minąć, to po prostu jest to drogi, drogi, bardzo kosztowny, bardzo czasochłonny proces, więc ten olej jest niesamowicie drogi. W porównaniu, jakbyście w ogóle gdziekolwiek sprawdzali, to po prostu jest to jeden z droższych olejów. I ten olej właśnie ma działanie przede wszystkim przeciwzmarszczkowe, on nawilża, napina skórę, ma właśnie kwasy również omega-6 i 9, ma również witaminę E, o której wcześniej wspominałam. I on też może być używany tak, słuchajcie, wszechstronnie, bo można go używać na przykład pod oczy, można go jak najbardziej używać na twarz, ale również i na włosy. Nie wiem, czy by nie było mi go szkoda na włosy, natomiast jako że on działa trochę przeciwzapalnie, to też może łagodzić jakieś takie różne podrażnienia, nawet jak mamy gdzieś tam na skórze głowy, ale ja go używałam pod oczy. Co jest takim właśnie charakterystycznym właśnie, charakterystyczną rzeczą, jeśli chodzi o ten olej, to zapach. Nie jest przyjemny, od razu Wam powiem. Nie jest to fajny zapach, on tak pachnie, nie wiem, czymś takim bardzo, bardzo nieprzyjemnym. To jest takie, tak jakbyśmy sobie wyobrazili jakieś takie bagienko, coś w tym stylu, takie może ładnie to powiedziałam, bagienko. Nie podoba mi się ten zapach, on jest też dość, dość tłusty i on też jest polecany osobom, które mają raczej taką suchą skórę, raczej taką dojrzałą, taką z problemami, może nie problemami, ale które mają jakieś takie większe potrzeby. Osobom, które mają normalną skórę, czy taką mieszaną, to raczej nie, ale tak jak powiedziałam, każdy musi zdecydować jakby pod kątem swoich potrzeb, jeśli chodzi o dobór olejków. To też nie jest powiedziane, że tylko do suchej, tylko do tłustej, po prostu jeśli odpowiadają Wam konsystencje takie bardziej jakby gęste, takie bardziej treściwe właściwości, to w tym momencie polecam również spróbować, bo jest to ciekawy olejek, ale no mówię, nie każdemu się może on sprawdzić. To jest tak zwany eliksir piękna i młodości, 100% naturalny właśnie. Ma kolor, tak jak tutaj widzieliście, taki żółto-zielony.
No i on jest taki lekko kwaśny i ostry w smaku, ale tego może nie będziemy sprawdzać. Przedostatnim olejem będzie olej z nasion owoców marula, które są pozyskiwane w Afryce. I jest to również bardzo ciekawy olej, ponieważ ten olej ma również za zadanie przede wszystkim nawilżać naszą skórę. On jest również antybakteryjny i to jest potwierdzone, że faktycznie działa tak jakby delikatnie odkażająco jakby na naszą skórę. Te różne jakieś takie niespodzianki, wypryski po prostu pojawiają się rzadziej, to trzeba przyznać. I on jest również antyoksydacyjny, czyli zwalcza wolne rodniki. Słuchajcie, możemy go używać do skóry włosów, możemy go używać oczywiście do twarzy, może być używany również pod oczy, bo jest bardzo to delikatna konsystencja i bardzo jest taki lekki jak gdyby, on się dość szybko wchłania, ale co jest też takie ciekawe, może być używane dla osób, które na przykład mają rozstępy albo mają różne jakieś tam blizny i ja zauważyłam po sobie właśnie, że jak używałam na właśnie taką jakby pozostałość po takim, nie wiem, to było gdzieś tam za dzieciaka, gdzieś się wywaliłam i lekko zaczęłam smarować, to ja faktycznie zauważyłam, że delikatnie ten ślad po prostu jakby zaczął mi zmniejszać się. To jest bardzo ciekawe, mam zamiar to jeszcze kontynuować i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Natomiast właśnie może być używany właśnie przy rozstępach, może być używany nawet przez kobiety, które są w ciąży, bo nie jest absolutnie w żaden sposób szkodliwy dla płodu, więc super sprawa. Taki właśnie olej ja go używam od bardzo niedawna i używam go tak naprawdę tylko w tych takich miejscach właśnie, tak jak powiedziałam, czyli na tą moją bliznę, ale bardzo uważam, jest ciekawy i też dużo dobrego o nim słyszałam, więc czy Wam polecam, to na razie jeszcze tego nie powiem, ale bardzo ciekawy, przede wszystkim ma taką fajną, ciekawą, delikatną konsystencję, która bardzo szybko się wchłania. Zapach nie należy może do jakichś rewelacyjnych, natomiast nie jest chyba tak strasznie brzydki jak właśnie z tej opuncji, także jest delikatniejszy nieco i mniej wyczuwalny raczej, także dość szybko się ulatnia. I ostatnim olejem będzie olej, który nie pochodzi tak naprawdę z żadnej strony. Ja go dostałam również od koleżanki, ze względu na to, że miałam dość duże problemy właśnie z moją cerą i nie mogłam jakby dojść z nią do ładu, miałam takie właśnie różnego rodzaju alergiczne takie wypryski jak gdyby. I ten właśnie olej ma za zadanie przede wszystkim, znaczy przede wszystkim może nie, ale miałby za zadanie w tym momencie, w tej sytuacji, w której ja się wtedy znajdowałam, miał za zadanie troszeczkę jakby przeciwdziałać powstawaniu tym takim wypryskom, takiej alergii, jakby nawet pod łuszczycę, pod takie AZLS, więc on jakby troszeczkę łagodzi te stany, koi skórę, ale tak naprawdę powiem Wam, że ja go używałam bardzo krótko, bo ja nie widziałam takiego działania, on absolutnie mi nie ulżył gdzieś tam w cierpieniach, że tak powiem. Natomiast zaczęłam go stosować na skórę głowy i tak naprawdę jak zasięgnęłam jakichś informacji, to okazało się, że właśnie ten olej jest głównie polecany do skóry głowy, ponieważ on zapobiega, nie wiem, tego nie mogę jeszcze stwierdzić, wypadaniu włosów i oczyszcza jakby tą skórę z takiego łoju, który dziś może się nagromadzić i który może blokować ujścia właśnie tutaj cebulek, oddychaniu właśnie skórze głowy, więc on jest polecany właśnie typowo do włosów. Jeśli regularnie będziemy stosować ten olej raz dziennie czy dwa razy dziennie, to no w sumie raz dziennie myślę, że starczy na przykład przez miesiąc, to ponoć on naprawdę działa cuda, więc ten olej bardziej bym tutaj jakby do skóry włosów polecała, do skóry głowy. Natomiast do twarzy on również może być używany. Ma taki dziwny bardzo zapach specyficzny, on mi się kojarzy z takim olejem rzepakowym, czyli takim spożywczym. No naprawdę, tak mi się kojarzy bardzo właśnie taki ostry zapach, ale taki bardzo, taki jakby rzepakowy. No łopian, no to też jest coś w tym stylu, co rzepak. Natomiast no właśnie jest taki ostry zapach, ale też jest ciekawy. Też jest ciekawy, ale nie wiem, czy jeśli na przykład macie nieproblematyczne skóry, to po prostu nie będzie dla Was zbyt taki wysuszający. Także to były wszystkie oleje, które miałam okazję używać. Jeśli miałabym Wam powiedzieć, który był najlepszy, to szczerze powiedziawszy trudno byłoby mi to stwierdzić jednoznacznie, ale chyba jednak ten właśnie z malinki i ze śliwki. Pomimo że ten ze śliwki jest taki dość tłusty, dość taki najbardziej, tak jak powiedziałam, treściwy, to mimo wszystko chyba one najbardziej przypadły mi do gustu, ale też bardzo dużo pokładam nadzieję w oleju Marula, ponieważ też naprawdę zapowiada się obiecująco i jakby tutaj też dużo słyszałam bardzo pozytywnych głosów na ten temat, więc na temat tego, że on jest taki fajny, więc jeszcze będę tutaj z nim eksperymentowała. Ja jakiś czas temu, słuchajcie, jakieś 2-3 miesiące temu odstawiłam oleje, nie dlatego, że one mi się nie sprawdzały, tylko po prostu chciałam jakby dać możliwość dojścia innym kosmetykom do głosu, ale polecam Wam serdecznie taką pielęgnację, ponieważ ona naprawdę może zdziałać cuda, może zdziałać dużo dobrego, bo to jest sama natura. I teraz jeśli wybierzecie sobie jakiś odpowiedni olej do Waszej skóry, który będzie na Was dobrze działał, to naprawdę uwierzcie mi, że możecie uzyskać lepsze efekty, aniżeli uzyskaliście jakimkolwiek tam kremem, które bardzo często mają bardzo chemiczne składy. I też wiem o tym doskonale, że oleje bardzo często, no wiadomo, jako że jest to natura, jako że to są naturalne składniki, one również mogą uczulać, dlatego że to jest po prostu sama natura, ona jest fajna, ona jest zdrowa, natomiast No też musimy jakby rozważnie do tego podchodzić i wybierać te produkty, bo czasami na przykład często rumianek na przykład bardzo często uczula, więc jeśli coś zaczyna się dziać takiego niedobrego, widzicie, że Was coś uczula, no to nie ma co też sobie tłumaczyć, że to jest olej, to jest coś zdrowego, no owszem, ale na Was na przykład może nie działać dobrze. Także one też, te produkty, tak samo jak jakieś chemiczne typowo, mogą nas uczulać, więc też pomimo, że są fajne, to też trzeba mieć tutaj troszeczkę więcej takiej ostrożności jak gdyby. No i co, to by było właściwie wszystko. Jestem bardzo ciekawa, czy używaliście jakichkolwiek olejów, czy lubicie taką pielęgnację. Dajcie mi znać, jakie oleje polecacie, jakie używaliście i co na przykład jeszcze dobrze by było właśnie użyć, spróbować, co jest jakimś Waszym może odkryciem. Bardzo jestem ciekawa tego, jak pielęgnujecie swoją skórę twarzy, ale nie tylko, bo i włosów na przykład też jestem ciekawa, jakie są Wasze hity. Dajcie mi znać w komentarzach. Tymczasem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmiku. Pozdrawiam. Pa, pa!